Dobra, czyli teraz będziemy się bawić w grze Dungeons of Hinterberg. Nowa gierka wydana na... Ja nie wiem, czy to właśnie ustawienia graficzne, ogólne, sterowanie, dźwięk, głośność główna, zmniejszę sobie tak na siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent. Mm, Grafika, monitor jest ok, tryb wyświetlania, wstrząs kamery, wyłącz, żebym się nie zżygał. Wyłącz śmierć gracza. Nie, no chcemy kurna umrzeć. Zacznij nową grę. Poziom normalny. Każdy wieczór w kinie wyświetlany jest inny film. Kiedy miałem pięć lat, rodzice zabrali mnie do ogrodu botanicznego, godzinę drogi od y, Wiednia. Tam w środku znajdowała się ogromna jaskinia. Po dwudziestu latach wspomnienie wciąż jest bardzo żywe, ponieważ zamieszkała ją czarownica. Uuu, grubo, grubo, grubo. Wiedźma w tym. Wiecie co, ja sobie może kamerkę przesunę swoją. O, tutaj. Mój tata się śmiał, że to wyobraźnia płata mi figle. Moja czarownica to była, to był zwyczajny cień. A czego by nie mówił, nie dało się mnie przekonać. Ta jaskinia była wyjątkowa. Kiedy byłam dzieckiem, każde nowe miejsce było szczególnie. Wszystko miało szalony pom- posmak tajemnicy i przygody. Brakuje mi tego. Tak początkujący pogromca. Czy była już pani u nas? Wiedeń, Wiedeń, Wiedeń. Tam jakieś czarownice mogły być? W moim życiu ostatnio nie było zbyt wiele przygód. Długie dni spędzone w biurze, zalewające się ze sobą, krótkie weekendy, zaleganie na kanapie. Kurwa, no opisuje moje życie dosłownie. Jeśli to pierwszy raz, musi pani się wybrać do naszego spa. Dopiero co się otworzyło. Tutaj to się zmieni. Nie mam bardziej wyjątkowego miejsca na świecie niż Hinterberg. I Dungeons of Hinterberg. Zobaczymy, zobaczymy. Może, może jakaś taka ciekawa giereczka będzie. dwadzieścia pięć lochów w samym środku Alp. Początkowo media nazwały to wyrafinowaną mistyfikacją, następnie zbiorową halucynacją.
Mamy jakiegoś miecza. Jednak proszę, wszystko okazało się prawdą. Zostanę tu kilka tygodni. W tym miejscu przez jakiś czas nie będę musiał być młodszym pracownikiem firmy e, prawniczej. Powinnam się zameldować. No dobra, dobra, dobra. Czyli muszę tu wejść, tak? Wczytywanie. O nie, będziemy każdy ekran mieli wczytywany. Powietrze w pensjonacie ma ciężki, yy, drzewny zapach. Z wyczuwalną nutką odświeżonego powietrza. Od razu przypominają mi się wyjazdy na narty, na które jeździłam jako dziecko. Luisa Dorfen, okej, a oczywiście pokój numer sto dwa. Mój telefon nie ma tutaj zasięgu, czy złapie go pani y, go w moim pokoju? Ach, dostała pani broszurkę, prawda? W okolicy nie ma zasięgu, ani internetu. Obawiam się, że efekt uboczny magii. O, wpierdolone czarownice. Dobrze, nie będę mogła czytać maili z pracy. Wciąż przygotowujemy pani pokój. Powinno to zająć jeszcze jakieś pół godziny. Zadzwonię po Klausa, jest naszym trenerem, ee, rezydentem. Zabierze cię do lochu dla początkujących. O, zajebiście, fajnie. Świetnie, liczyłam na wyższy poziom. No, świetnie, świetnie. Ja jestem e, świeżaczkiem. Zadzwonię do informacji turystycznej, za chwilę wszystko będzie załatwione. No i świetnie. Ogólnie fajnie, taka graficzka dosyć ciekawa. Zobaczymy. Klaus. Tędy biegnie najszybsza droga. A, ja miałem wybrać, no najdłuższej to bym nie wybrał, nie? Nowe zadanie, przybycie i... A, dobra, dobra, dobra. Czyli tędy, no okej. Informacja turystyczna. Uda się do informacji turystycznej. Ui, a czy możemy skakać? Możemy. A, dobra. Myślałem, że mamy w ogóle dobiec, a to będziemy musieli po prostu mieć przejście. Eee, where is Klaus? Tam jest rynek. Ulica handlowa. Tu jest Klaus. Siemanko, Klausie.
Mam rację, jak się masz, jestem Klaus. Prowadził kiedyś w telewizji program o nadzwyczajnym szlaku, dobra, wspinaczkowym. Zaczynajmy, byku, lecimy. Walimy twoja historia. Będę tuż za tobą, ale musisz być czujna i zwracać uwagę na otoczenie. Nieważne, co piszą w broszurce, to niebezpieczny sport. Czy to jest jasne? Oczywiście. Nie trenowałem, nie trenowałem, więc nie wiem. Świetnie, to właśnie chciałem usłyszeć. Wasz pierwszy loch znajduje się na promenadzie cesarzowej Sisi. O, trzeba będzie zająć... Moja żona lubi cesarzową Sisi, ona tam jakieś filmy ogląda. Trzeba będzie zająć się kilkoma potworami, zanim dotrzemy do portalu. Chodźmy. Tak, nie ma możliwości, żeby jakiś ekwipunek cokolwiek sobie zabrać, więc no musimy się skupić na tym, żeby iść dalej do przodu. Zadanie ukończone. Ich bin Klaus. Jalla. O! Są, dobra. Słuchaj. Te koboldy zaatakują, gdy tylko odpowiednio się zbliżysz. Będę cię stąd pilnować. Jakieś pytania? Czy są świadome? Jak podejdę i mnie zaatakują, no to co mnie to obchodzi, nie? Atak lekki, atak silny. Dawaj, ich bin Klaus. Chodźmy dalej. Widzisz, jak sobie poradziłem? Nie wiem, to jest chyba dla dwulatków. Co to jest? Jakieś kule. Widzisz te kulki z mazią? Uzupełnią ci zdrowie. Odnowiono zdrowie, mam fulla. O, trzy koboldy. Uniki, spacja, to ogarniam. O, spoko, że mogę w ogóle dwóch koboldów naraz bić. Taki multi ten. Znakomicie, Luisio. Wielu nowych pogromców zapomina o tych podstawach, gdy tylko nauczą się pierwszego zaklęcia. Ale najważniejsze, zawsze będą ataki fizyczne i unikanie potworów. Ćwicz cały czas.
Chodź, Klausik. Idziemy dalej. Jest jakaś skrzynka. No patrz, skrzynia ze skarbami. O kurwa, zobacz, ktoś tu zostawił skrzynię ze skarbami po drodze. To jest loch dla początkujących. Myślicie, że nie powinno jej tutaj być? Jak fajnie. Akurat tutaj? Co za niezwykły zbieg okoliczności. To takie fascynujące. <laughs> Dobra. E, na to czekasz? Otwieraj. Jasne. Lecimy, otwieramy. pięćset H D. Nieźle. pięćset hinterdolców. Hinterdolce ważna rzecz. Hinterdolców? Nie macie tu euro? Uuu, nie. Nie, na mikstury sprzęty likwidacji T P burmistrzowi Wagner wprowadził własną walutę, żeby wyrównać szanse wszystkich pogromców. Nie martw się, w restauracjach bez problemu zapłacisz kartą. Idziemy dalej, loch jest tuż za rogiem. Ani razu mnie nie uderzyli, to jest duży plus. Proszę bardzo, to twój pierwszy portal do lochu, będę tuż za tobą. Masz swoją książeczkę lochów? Nie. Musisz dotrzeć do wyjścia i zdobyć pieczątkę. Nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Gdy dotrzesz do wyjścia, weź pieczątkę od... do e, książeczki. Tam jakiś, nie wiem, boss przypierdala pieczątkę? Portal wyjściowy nie aktywuje się, dopóki tego nie zrobisz. Jakieś pytania? O co chodzi z tą pieczątką, byku? Weź mi wytłumacz. Co mówisz o tej pieczątce? W każdym lochu jest portal wyjściowy, nie aktywuje się dopóki... Dobra, no to dobra, to, to okej, czyli powtórzył to samo. Jak, jak jest w środku, czy te portale są bezpieczne? Dobra. I tak nie mamy wyjścia, musimy tam wejść, więc po co dopytywać niepotrzebnie, czy to jest bezpieczne, czy niebezpieczne. Weźmy sobie, uzupełnijmy życie i lecimy dalej. Wejdź. Ciepło spoza tego świata bije z portalu. Czy naprawdę jestem na to gotowa? Nie, ale i tak musimy wejść. Wejdź do lochu, czas yy, posunie się do przodu. Wchodzimy. Lećmy dalej. Mamy pięćset yy, hinderdolców, czy jakoś tam się nazywa. Dawaj, wsadzaj tę łapę. To rzeczywiście coś niezwykłego. Pomyślę, że jeszcze wczoraj siedziałam w biurze i tak bardzo chciałam być gdzieś indziej, być kimś innym. Nie wyobrażam sobie czegoś bardziej niedocenianego. Czy Klaus tu przyjdzie? Coś mu długo schodzi? Nie, on przecież gadał, że tam poczeka, nie? Może lepiej sama się rozejrzy. A, nie trzeba tutaj skakać, ona sama będzie zakicać. No dobra.
Tutaj, Luiso, jest Klaus! A, Klaus będzie nas obserwował z góry. Wszystko gra, lochy wyglądają inaczej niż zwykle, portal też wyrzucił mnie w innym miejscu. Bądź ostrożna, spróbuję dołączyć do ciebie gdzieś dalej. Dobra, iść Klausin. Czy te lochy mają mapę na przykład? Mapa. Mapa jest obecnie niedostępna. Stan. Reputation, nie możesz zapisać gry w lochach. Uuu, ekwipunek. Sprzęt. Pancerz. Ochraniacze. Spodnie, cały sprzęt. No dobra, to chyba nic więcej nie mogę tutaj jakby nawet znaleźć sobie. Yy, celowanie we wrogów. Blokada celu, zmiana celu. O, ty gnojcu! Ząb potwora zdobyliśmy. Co to jest? Też ząb potwora. Takich mocno napieprzałem, że... By zgubili. A dobra, wiem jak. Tak. I czemu ta ławka odleciała? Tutaj ciągle nie mogę znaleźć zejścia. To weź zeskocz, byku. Jest wysoko, nie? Mm, skakanie i wspinanie się. Nie chcę spaść. A, nie spadnę chyba. Okej.
Okej. Będą jakieś potworki, bo jest odnawianie życia. Czujesz to? Ziemia zadrżała. Coś tu nie gra, pośpieszmy się, bądź ostrożna. Coś mi się wydaje, że ten loch dla początkujących, on okaże się mm, zhakowany, co najmniej. Ale już jest ich więcej troszkę, nie? Dobra, zbieramy zęby, które im powybijałem. Czy któryś mnie uderzył? Nie, nawet nie mam żadnego zadrapania. Czy ja to muszę rozwalić? Tak. Okej, okej, dobra. Kumam. Ząb i hinderdolce. pięćset y, hinderdolców. Grubo się tutaj dzieje. Uuu. Coś mi się wydaje. Dobra, dobra, dobra. Tu jest skrzyneczka. Hinderdolców pięćset. Pyk, pięknie mamy to. Loch dla początkujących. Nie wygląda to źle, powiem wam szczerze. Otworzyła nam się droga. A prosta gierka, nie? Ale czy ktoś powiedział, że gierki muszą być mega skomplikowane? Za prosta gierka. Ziomek przyszedł na ten, na loch dla początkujących i mówi, że prosta gierka, nie? Na drugim lochu tego się nie da zrobić, tego się nie da przejść. A, tutaj muszę. Będzie taka trochę logiczna. Nie, niekiedy pewnie trzeba będzie użyć mózgu. To może być problem. Hmm. Do osiemdziesięciu na godzinę mogę tu biegać. Nie wiem, czy ogarnę. Pewnie też będą takie miejsca, gdzie będę musiał wskoczyć na jakieś takie te latające platformy yy, i tam coś zabrać. Tak się domyślam. Siema, Klaus!
Nie mogę się dostać do ciebie, musisz poradzić sobie sama. Szybciej, bardzo mi cię, mi się nie podobają te wstrząsy. No, mówiłem, że dla mnie początkujący loch to to... O, właśnie, widzicie, widzicie? Ło! A, ja wiem, jak ja go mam bić. Dobra, jak się świecą na czerwono, znaczy, że zaraz będą atakować. Oberwałem raz. Zadupcać! Ej, spadłem i nie mogę, tak? Dostał w łeb. Garaż, ziomek. Siła. Siła. Luiso! Szybko teraz! Uciekaj, wszystko się tutaj wali. Run! Oj, no dobrze. Książeczka loch, nie wpuści cię bez y, książeczki. Daj mi, ksią- daj mi książeczkę. Yy, jest. Jest, mamy pierwszy loch. Opuszczony szyb y, kopalniany. Mamy to. Pierwszy roch za nami. Loch, roch, loch. No. Pierwsza locha za nami. Czy chcesz zapisać grę ręcznie? Tak. Poproszę. Tak, zapisz.
Zapisano po pierwszym lożku. Mój Boże, Fraulein, ale nam napędziłaś stracha. Gdzie ja jestem? Co się stało? Nie, nic nie będę gadać. Klaus się tu przyniósł po trzęsieniu ziemi. Sprawdził też, e, sprawdził też lekarkę. Dobrze cię e, zbadała i powiedziała, że nic ci nie będzie. Zostawię cię, Fraulein, czuj się jak w domu. W razie jakiejkolwiek potrzeby dzwoń na recepcję. Pewnie będziemy mogli sobie teraz skoczyć gdzieś do jakiegoś sklepu, zrobić jakieś małe zakupy. Poziom, dzień pierwszy. Fajnie, jest fajnie, jest fajnie, dobra. Przechodzimy do wiadomości lokalnych. Małe trzęsienie ziemi zarejestrowano dziś po południu w miasteczku Hinterberg. Hinterberg to miejsce dobrze znane z magii. To, no dobra. Podejrzewam, że będzie coś takiego, że... A chuj, nie powiem. Burmistrz Wag- Wagner. Ej. Moi eksperci badają sytuację i wszystko jest dobrze, naprawdę. To naprawdę ziemia lekko zadrżała. W Hinterbergu codziennie dzieje się coś niezwykłego. Dopóki badania są w toku, ograniczymy dostęp do niektórych lochów. Ale na razie nie wydaje się, żeby były jakieś mm, zniszczenia. Nikt też nie ucierpiał. Faktycznie, no nic tam się nie stało. Nie ma mowy, żeby dziś zasnęła. Zamykam oczy i widzę pękające pode mną grunt i biegnę, żeby ocalić życie. Są emocje. Muszę się napić, muszę zdobyć bilet na pociąg i muszę pracować w kancelarii prawnej jak normalny człowiek. Nie, nie, nie. Coś mi się wydaje, że nie da rady. Popołudniowe powietrze jest miłe i świeże. Wiatr niesie ochrypły śpiew pijanych awanturników. No tak, tak, no. Nie mam pojęcia, jak oni mogą balować w takich przeżyciach. Pierwszy dzień, co? Ciężko. Alex, siema Alex. Będziemy zbierać jakąś ekipę może. Tak. Można tak powiedzieć. Widziałem to spojrzenie u wielu nowicjuszy. Zawsze oznacza to samo. To był błąd. To był błąd. Bo tak. Jak to w ogóle może być legalne? Także są z tego kokosy. A no tak, no kokosy. Kokosy to euracze. Mogę się dosiąść? Pewnie, siadaj. Czyli byłaś w lochu akurat podczas trzęsienia ziemi. Niezły pierwszy dzień. Myślałem, że zginę.
Ja byłam w Dorbkoglu. Nieźle zatrzęsło. Czyli nie jesteś z tych, co to uważają się za niezwyciężonych i nie wyglądasz na kogoś, kto robi takie rzeczy dla rozgłosu w mediach społecznościowych. Co spodziewałaś się tutaj znaleźć? Mam kryzys. Musiałam spróbować czegoś nowego. Masz czasem poczucie, że całe życie postępujesz mądrze, ale donikąd cię to nie prowadzi? Do dzisiaj to nie pasuje. Ciągle słyszałem o tych miejscach, pomyślałem sobie, że musi być tu niesamowicie. I niech sobie robią z tego park rozrywki, ale magia w naszych czasach ważna rzecz. A ja lubię być tam, gdzie dzieją się ważne rzeczy. Słuchaj, jutro nauczysz się pierwszych zaklęć. Spróbuj przynajmniej tego, zanim wrócisz do domu. W kontakcie z magią jest coś pierwotnego, zapewnia ci równowagę. Nie obraź się, ale przydałoby ci się chyba trochę równowagi. Daj sobie jeszcze dzień lub dwa. Wierz mi, będziesz żałować, jeśli teraz odpuścisz. Podejrzewam, że tak, no. Jak z robotą, nie ma co się e, zniechęcać po pierwszym dniu, nie? Pracy. Dzień drugi, ranek. Mam dziś mocno, dawno tak nie miałam. Zazwyczaj w snach jestem sobą. Na uczelni, w biurze, w mieszkaniu, jak słucham Karol, która opowiada, jak minął jej dzień. Dziś śniło mi się... Nic mi się nie śniło. Nie było mnie i bardzo wypoczęłam. Zarezerwowałam ten czas, zapłaciłam. Jakaś część mnie była przekonana, że tego mi trzeba. Dla odmiany chcę posłuchać tego głosu, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Siema, Alex. No proszę, a kto tu jeszcze nie jest pakowany? Dobra. Dobrze to słyszę, że nie, nie postanowiliśmy uciec. Loch idealny na pierwsze zaklęcia. Zaznaczę ci na mapie. Dawaj. Pójdź na szczyt liniu, e, kolejką linową, potem krótki spacer, parę potworków, kilka zagadek, nic z czym byś sobie nie poradziła. Dasz mi znać, jak idzie? Ja, aha. Pierwsze koty za płoty, nowe zadanie. Dzień drugi, południe. Ogarniemy jeszcze ten drugi loszek i zobaczymy.